To dzień dobry Państwu, witam na ulicy Stanisława Staszica. Szanowni Państwo, jakiś czas temu, bo około 2 lata temu, jeszcze popiersie Stanisława Staszica znajdowało się na skwerze Mazurkiewiczów przy hufcu Związku Harcerstwa Polskiego przy ulicy Harcerskiej. Przez 2 lata to popiersie znajdowało się w hufcu ZHP. Od dłuższego czasu Państwo pytaliście, gdzie się ono podziało, kiedy wróci na swoje miejsce. W międzyczasie powstał plan zagospodarowania skweru przy hufcu ZHP i w przyszłym roku planujemy ten teren, pierwszy etap rewitalizacji, w tym modernizację skweru Mazurkiewiczów przy ulicy Harcerskiej. W związku z czym postanowiliśmy umiejscowić popiersie Stanisława Staszica w miejscu, które jest chyba najlepsze dla uczczenia pamięci tego wielkiego Polaka, ale też zasłużonego dla naszego regionu, księdza Stanisława Staszica. Miejsce nieprzypadkowe w pobliżu skweru Rachtana Halnego. Dziś oficjalnie już informuję, że popiersie stoi. Dziękuję w tym miejscu dwóm firmom, starachowickim przedsiębiorcom, którzy zaangażowali się w to, żeby to popiersie w tym roku stanęło w tym miejscu. Pierwszą firmą jest firma pana Dariusza Kruszyńskiego, któremu dziękuję za wykonanie tego kamienia, cokołu, na którym się znajduje popiersie, a panu Dariuszowi Fijałkowskiemu dziękuję za transport i za prace związane z umiejscowieniem tego popiersia w tym miejscu, w którym się znajdujemy.
Jeszcze
Ja chciałbym podziękować bardzo serdecznie przedstawicielce firmy pana Dariusza.
tutaj jest przedstawicielka.
Dziękuję bardzo. Na ręce przekazuję i dziękuję bardzo.